Dawno, dawno temu była sobie piękna królewna. Ktoś jednak rzucił na nią zły urok, którego moc złamać mógł tylko pocałunek prawdziwej miłości. Królewnę zamknięto w wieży, tej zaś strzegł okrutny smok ziejący ogniem.
Stop! Przecież to nie ta bajka. Cofnijmy to i zaczynamy od początku. Baśń o księżniczce Patrycji i żabce. Nasza historia rozpoczęła się trochę ponad trzydzieści pięć lat temu. Wówczas piękna Zofia wyszła za mąż za Władysława. Dzięki ich staraniom na świat przyszło trzech młodzieńców. Dzisiaj w szczególności zajmiemy się środkowym Januszem, zwanym Żabą. Jak wszyscy widzimy, od młodości wyróżniał się elegancją i klasą. Na cześć jego urody śpiewano nawet pieśni pochwalne.
Studzieńce stała, wodę nabierała. O swoim Jasieńku, Jasieńku myślała. Żebym cię, Jasieńku, w wodzie zobaczyła, to bym ja za tobą do wody skoczyła.
Lata mijały, Janusz dorastał, kończyło się beztroskie dzieciństwo i żabka musiała przekroczyć próg szkoły. Mniej więcej w tym samym okresie w sąsiedzkim grodzie miało miejsce huczne wesele, które odbyło się po ślubie króla Józefa i królowej Renaty. Rok później na świat przyszła piękna księżniczka Patrycja. Jako że ród Główczyków słynął z pobożności, rodzice nie zwlekając ochrzcili małą królewnę. Patrycja dorastała i od najwcześniejszych chwil uczyła się królewskich obowiązków. Nie potrafiła nawet jeszcze chodzić, a rodzice nauczyli ją, jak z dumą siedzieć na tronie. Zresztą równie sprawnie radziła sobie z ujeżdżaniem królewskiego rumaka. Ot, urodzona księżniczka.
Już jako dziecko wiedziała, że przeznaczona jej jest żabka. Dlatego razem z mamą uknuły w młodości plan zdobycia Janusza.
Powiedz, dziadku, gdzie mieszka, to cię oprowadzę.
Pod twoim
Tym okienkiem ludzie siadzę.
biało, jak ta
Ta biała pekinć serdecznie zieloną.
całpy, jak czerwony.
Ona zakić, będziesz moją żoną.
Mała królewna nie wiedziała jeszcze, czym się różni mąż od żony. Gdy Patrycja śpiewała, Janusz przeżywał jeden z najważniejszych dni swojego życia. Dumnie przyjmował sakrament pierwszej komunii świętej. Żabka był bardzo grzecznym dzieckiem, dlatego święty Mikołaj co rok obdarowywał go prezentami. Razem z kolegą z ławki stanowili wzór do naśladowania. Zawsze z uwagą słuchali nauczycieli, nigdy nie przeszkadzając w zajęciach. W domu zaś z uśmiechem na twarzy pomagał rodzicom we wszystkich możliwych pracach. Natomiast jako szczęśliwy pastuszek, a czasem jako drab, nieraz sięgał po mistrzostwo Polski w śpiewaniu kolęd.
My są chłopcy mali, brali by my brali. Kolędacki, do torebeczki, ze mną nie dać. Miłości gospodarzu, domowy szafarzu, hej kolenda, kolenda. Za późną dziś nocie na nowy rok przyjdę, hej kolenda, kolenda.
Tak wiele obowiązków nie przeszkadzało mu w dalszym zdobywaniu wiedzy, która w przyszłości miała zaowocować dobrą pracą. Po skończeniu szkoły średniej Janusz spakował słoiki i dumnie ruszył na podbój stolicy. W tak zwanym międzyczasie spełniał się artystycznie, śpiewając na krupówkach. Podczas gdy Żabka pracował, księżniczka Patrycja wiodła iście królewskie życie. Mając zaledwie kilka lat, organizowała królewskie bale. Jeden bal się kończył, a drugi zaczynał. Zresztą dzielnie wspierały ją w tym koleżanki. Z początku na balach tańczono w stylu ludowym. Potem nastał wiek buntowniczy. Księżniczka taniec ludowy zmieniła najpierw na hip-hop, Potem na punk. Tymczasem Janusz postanowił znaleźć sobie żonę. Poszukiwania zaczął od najwyższych szczytów górskich. Przebył cały kraj, dochodząc aż do morza. Bez rezultatów. Nie mógł spodziewać się przecież, że odpowiednia osoba mieszka kilka kilometrów od jego domu rodzinnego. Patrycja miała bardzo ułatwione zadanie. Nie od dziś przecież wiadomo, że najmądrzejsi i najprzystojniejsi mężczyźni na ziemi mieszkają w malowniczej Boguszy. W końcu nadszedł ten dzień. Księżniczka trafiła na swoją żabkę. Co dalej się działo? Popatrzcie sami.
Kochani rodzice, bez was nie byłoby tej historii.
Dlatego chcieliśmy Wam bardzo serdecznie podziękować. Wszystkich gości prosimy o odśpiewanie sto lat.
No,